Jedliście kapustę z piekarnika? Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni razem z Mariuszem, który jest moim operatorem.
Cześć Wam!
Czy z kapusty można zrobić syte i pyszne danie? Zostańcie, bo będzie pyszny obiad. Młoda kapusta z piekarnika. Obejrzyjcie przepis, zapraszam. Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i Pani Danuto, bardzo się cieszę, że spodobał się Pani mój przepis na rolatki z ogórka. Do zrobienia młodej kapusty z piekarnika potrzebujemy młodą kapustę, cebulę, ser żółty, oregano, natka pietruszki szczypiorek, śmietana lub gęsty jogurt, przecier pomidorowy, mięso mielone, sól, pieprz i papryka słodka wędzona. Z kapusty zdejmujemy wierzchnie liście i kroimy ją teraz na takie plastry do półtora centymetra. A z takiej młodej kapusty możecie przygotować pyszne danie, młodą kapustę z boczkiem. Kliknijcie kartę.
A z tych wierzchnich liści co można zrobić?
Można użyć do zrobienia kociołka. Pokrojone plastry kapusty układamy na blaszkę z wyposażenia piekarnika wyłożoną papierem do pieczenia i posmarowaną oliwą lub olejem. Każdy plaster kapusty delikatnie solimy. A teraz kroimy cebulkę w drobną kosteczkę i dodajemy do mięsa mielonego. Z takiego mięsa możecie również zrobić pyszne kotleciki w środku nadziane mozzarellą. Kliknijcie kartę. Dodajemy przyprawy i dokładnie mięso mieszamy.
Mięsko już mamy dokładnie wymieszane. Mięsko jest takie identyczne jak na kotlety mielone. I teraz robimy takie placki wielkości właśnie plastra kapusty i kładziemy na tą kapustę. Do śmietany i przecieru pomidorowego dodajemy zieleninkę i doprawiamy solą i pieprzem. I dokładnie mieszamy. Tutaj do tego sosu możecie również użyć jogurtu greckiego. I teraz kładziemy nasz sos na plastry mięsa. W trakcie robienia możemy sobie już włączyć piekarnik i nagrzać na sto osiemdziesiąt stopni. Ser żółty ścieramy na tartę na dużych oczkach i obficie posypujemy naszą kapustę. Piekarnik nagrzany i nasza kapustka wędruje teraz do piekarnika na czterdzieści pięć minut i widzimy się po upieczeniu. Pieczymy oczywiście w stu osiemdziesięciu stopniach.
To niekoniecznie kapustka, to ja widzę tutaj kotlety mielone na kapustce.
No to jest pełne wartościowe danie. I obiadek gotowy.
Pysznie wygląda.
Nakładamy i jemy. Nasze danie możemy polać dowolnym ulubionym sosem i posypać jakąś zieleninką.
Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to polecam Wam do tego dania sos Tysiąca Wysp i sos czosnkowy. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!